Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzeszę, mówił: strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach. Lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia, główną postacią dzisiejszej Ewangelii jest uboga wdowa. Jezus mówi o niej: ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Całą nadzieję złożyła w Panu Bogu, więc się nie boi oddać Mu wszystkiego, co ma. Cały czas zapewne żyła na skraju nędzy, ale się jej nie zdarzyło, aby zawiodła się na Bogu. Na ludziach może tak, może się zawiodła, ale nie na tym, który dzień i w noc czuwa nad Izraelem. Zapewne ta właśnie bohaterka znała Psalm sto dwudziesty pierwszy.
Oto jego fragment. Wznos, wznoszę swe oczy ku górom. Skądże nadejdzie mi pomoc? Pomoc mi przyjdzie od Pana, co stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli zachwiać się twej nodze, ani się nie zdrzemnie ten, który cię strzeże. Oto nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan cię strzeże, Pan twoim cieniem przy twym boku prawym. Pan cię uchroni od zła wszelkiego. Czuwa nad twoim życiem. Pan będzie strzegł twego wyjścia i przyjścia teraz i po wszystkie czasy. Maria, jak wiemy, całkowitą też ufność złożyła w Bogu, zawierzyła Jego Słowu. Podkreśliła to Elżbieta, jej krewna, w dniu nawiedzenia, mówiąc: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. I ta uboga wdowa podobnie zawierzyła słowu Pana, słowu Boga z Psalmu sto dwudziestego pierwszego, więc nie lękała się pod wieczór dnia złożyć z wdzięczności Panu Bogu pieniądze, które zostały być może po wydatkach bieżących, ufając, że jutro Bóg znowu zatroszczy się o nią, jak czynił to do tej pory każdego dnia. Może i w naszym życiu były takie chwile, kiedy baliśmy się, że czegoś nam zabraknie i nagle nie wiadomo skąd przyszła pomoc. I wtedy pomyśleliśmy tylko jedno, że pomoc ta przyszła od Pana. Trwajmy więc z wiarą przy czytaniu i rozważaniu codziennego Bożego Słowa i starajmy się łączyć pewne, może zaskakujące fakty z naszego życia z tym właśnie codziennym Słowem, a zobaczymy, jak się wypełnia. Trwajmy też dalej wiernie, pełni ufności na rozważaniu Bożych tajemnic, tajemnic właśnie z życia Jezusa, Maryi, odmawiając różaniec, a wtedy w swoim życiu, że tak powiem, odkryjemy i dalej będziemy odkrywać reżyserię Pana Boga.
To, o czym pisał też właśnie ksiądz Jan Twardowski, że spadają czasami na nas te małe i wielkie nieszczęścia dla szczęścia. Tego doświadczyła właśnie wyraźnie rodzina Różyńskich. Pięknie to opisał, może zbyt długo, ale warto tego posłuchać, ksiądz Lech Tomaszczyk. Marek urodził się na wschodnich kresach Polski. Jego rodzice byli bardzo religijni. W domu pielęgnowano polskie tradycje narodowe. Miał młodszą siostrę imieniem Hania. Wszyscy w rodzinie bardzo się szanowali. Mimo szeroko zakrojonej ateizacji na tych ziemiach, wieczorem w domu przed spoczynkiem wspólnie odmawiano różaniec i polskie modlitwy. Marek i Hania każdego dnia czytali fragment Pisma Świętego i polskie książki, które pozostały po zmarłych dziadkach. W domu zawsze mówiono po polsku. Marek lubił się modlić osobiście i był bardzo skupiony na modlitwie. Pielęgnował w sobie życie religijne i często rozmawiał na te tematy z siostrą. Wiedziała, że brat myśli o kapłaństwie. Po zdaniu matury Marek oświadczył rodzicom, że pragnie wstąpić do seminarium duchownego, by zostać kapłanem. To nie było po myśli ojca, który pragnął widzieć go na studiach prawniczych. Tymczasem wybuchła druga wojna światowa i wszystko się pozmieniało. Marek zgłosił się do armii Andersa. Pożegnanie w domu było bardzo bolesne. Wiadomo, wojna. Armia idąca naprzód forsowała bojowy szlak, aż zatrzymała się pod Monte Cassino. Listy, które Marek wysyłał z frontu, nie docierały do domu. Zagubiły się na trasie. Obustronnie oczekiwano wiadomości, ale ich nie było. Po zakończeniu działań wojennych rodzice w ramach repatriacji wyjechali na ziemię zachodnie Polski. Po okresie długiego milczenia Marka rodzice uznali go za zaginionego. On sam o swoich najbliższych pomyślał podobnie. Uznał, że rodzice i Hania nie przeżyli wojny. Po odzyskaniu pokoju Marek wyjechał z Włoch do Francji, gdyż język francuski był mu bliski jeszcze z czasów gimnazjum. Woził ze sobą świadectwo maturalne, by bez trudności się dostać na uczelnię. Wstąpił do seminarium duchownego. Chciał zrealizować powołanie kapłańskie.
Po ukończeniu studiów przyjął święcenia i w krótkim czasie wyjechał do Kanady. Po wielu latach intensywnej pracy duszpasterskiej zyskał u ludzi wielkie uznanie i szacunek. Utrzymywał też kontakt listowny z kolegą z frontu, który zaprosił go do Polski. Ksiądz Marek skorzystał z zaproszenia i postanowił wnet stanąć na polskiej ziemi wśród swoich. Zamieszkał w domu kolegi i jego rodziny. Pomagał miejscowemu księdzu proboszczowi w pracy duszpasterskiej. Czynił to chętnie, a nawet zastępował księdza proboszcza, gdy ten wyjechał na kilka dni. Pewnego dnia na plebanii odezwał się dzwonek. Stojący w drzwiach mężczyzna prosił kapłana o posługę wobec swojego chorego ojca. Ksiądz Marek niezwłocznie udał się do kościoła i wziąwszy do bursy Najświętszy Sakrament, udał się razem z nim. Po udzieleniu choremu sakramentów podziękował za gościnę. W drogę powrotną chciał udać się pieszo, lubił długie spacery. Tymczasem pogoda się zmieniła, zaczął padać deszcz i wnet zagrzmiało. Dlatego wszedł do pobliskiego budynku i zatrzymał się na korytarzu. Kończył modlitwę różańcową. Za jego plecami otworzyły się drzwi. Z mieszkania wyszła kobieta. Chciała zejść do piwnicy, pozdrowiła go i serdecznie zapraszała do mieszkania. Ksiądz początkowo odmawiał, lecz w końcu się zgodził. W mieszkaniu byli domownicy, którzy radośnie przywitali gościa. Siedzieli na krzesłach wokół sędziwej babci obchodzącej swoje osiemdziesiąte urodziny. Jak na ten wiek była jeszcze zdrowa i bystrego umysłu. Gość złożył zaraz życzenia i został zaproszony do stołu. Po posiłku zbierał się do wyjścia, by zdążyć na plebanię. Zięć babci zaraz oznajmił, że deszcz jeszcze pada i trzeba poczekać. Zadzwonił z informacją, że ksiądz się spóźni. Wróci, gdy przestanie padać. Nawiązała się serdeczna rozmowa. Każdy powiedział nieco o sobie. Ksiądz wzdrygnął się, słysząc dwa bliskie mu imiona: babci i kobiety. Uznał ich zbieżność za przypadek. Myślami jednak powrócił na chwilę do rodzinnego domu, gdzie mama miała na imię Maria, a siostra Hania. Hania odezwała się. Ksiądz zapewne jest gościem w parafii, bo nie, nie widzieliśmy jeszcze księdza w kościele. Okazało się, że jest tutaj dopiero kilka dni i przyjechał do znajomego, z którym nie widział się długie lata. Do babci przyszła właśnie sąsiadka na pogawędkę. Widząc księdza, pozdrowiła go po chrześcijańsku. Do solenizantki natomiast zwracała się po nazwisku pani Różyńska, co wydało się księdzu bardzo znajome.
Po krótkim czasie ksiądz Marek zaproponował odmówienie dziesiątki różańca w intencji solenizantki. Sąsiadka siedziała na miejscu, a pozostali podeszli do półki, która wisiała na ścianie i stamtąd wzięli swoje różańce. Zaintrygowało to księdza. Spojrzał w kierunku półki i zauważył, że były tam małe przegródki, a w nich różańce. W dwóch przegródkach były malutkie flakoniki z kwiatkami. Ksiądz rozpoczął modlitwę tajemnicą zwiastowania. Odmawiano ją naklęcząco. Uwagę księdza zwrócił uwagę różanie, yy, uwagę księdza zwrócił różaniec Hani. Krzyżyk i ziarenka były podobne do różańca księdza. Nawet było coś wyryte na odwrocie. Modlący się prosili o odmówienie całej części radosnej. Potem ksiądz podziękował za tak wspaniałą rodzinną modlitwę. My wieczorem codziennie wspólnie odmawiamy jedną część różańca, odezwała się babcia. Hania poprosiła księdza o pokazanie swego różańca. Bardzo wnikliwie go oglądała, potem ucałowała i dała go matce. Ciekawe, rzekła Hania. Matka też z pietyzmem trzymała go w swoich dłoniach, całowała i tuliła do piersi. Bardzo się skupiła. To patrzyła na księdza, to na różaniec, to zatapiała się gdzieś w przestrzeń lat minionych, wreszcie odezwała się do księdza. Jak ten różaniec dostał się w ręce księdza? To jest różaniec mego syna, Marka, który dostał od nas, rodziców, na uroczystość pierwszej Komunii Świętej. Hania, moja córka, ma taki sam. Zapanowała cisza. Księdzu ugięły się nogi. Usiadł z powrotem na krześle i mocno wpatrywał się w oblicze babci. Hania natomiast przyglądała się dokładnie księdzu. Zdobyła się na odwagę i rzekła do niego: pamiętam, że mój brat Marek miał na lewym podbródku bliznę po wypadku. Przepraszam bardzo, ale muszę to sprawdzić. Odgarnęła bujną brodę i dokładnie dotknęła miejsca, gdzie powinna być blizna. Hania wyrzekła słowa: mamo, ten ksiądz to nasz Marek. Zemdlała i upadła na tapczan. Mąż szybko pospieszył jej z pomocą, wszyscy oniemieli, byli zapatrzeni w księdza. Ksiądz wyjął swój dokument tożsamości i podał go Hance. Odczytała głośno: Marek Różyński, syn Tadeusza Różyńskiego i Marii z domu Chodoła. Ksiądz Marek wstał z krzesła i odezwał się tymi słowami: Tak, mamo, to ja, twój syn Marek. A potem do Hani: Tak, Haniu, jestem twoim bratem.
A więc rozpoznali się po różańcu. Rzucili się w objęcia Marka i trwali tak dłuższy czas w objęciach i radości. Lały się łzy szczęścia z przypadkowego odnalezienia syna i brata. Gdy rodzina się uspokoiła, ksiądz Marek ukląkł przed matką i powiedział: Kochana mamo, w dniu moich święceń kapłańskich nie było ciebie ani taty. Nie otrzymałem od was rodzicielskiego błogosławieństwa. Uczyń to teraz, a tata z niebios. Mama w płaczu, drżącą ręką, kreśliła krzyż nad głową syna i mówiła: Bóg prowadził cię twoją drogą, a ja również o tobie nigdy nie zapomniałam. Niech cię dalej ma w swojej opiece w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wszyscy wokoło klęczeli jak sparaliżowani, byli w szoku. Ta rzeczywistość nie dochodziła do ich świadomości. To był jakby sen. Znowu wpadli w objęcia, ściskali się radośnie. Teraz mama zwróciła się do syna o jego błogosławieństwo kapłańskie. Kapłan każdemu osobiście udzielał błogosławieństwa. Najpierw mamie, potem siostrze, szwagrowi i siostrzeńcom. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Odpowiedzieli zgodnie. Amen. Maryjo, Matko nasza, w scenie zwiastowania powiedziałaś aniołowi: niech mi się stanie według Twego słowa. Naucz każdego z nas, jak zawierzać słowu Twojego Syna, ufając, że ono się wypełni w życiu naszym. W Kanie Galilejskiej zwróciłaś się do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Naucz nas pilnego słuchania słów Jezusa w Ewangelii w czasie mszy świętej, abyśmy później czynili to, co przez te słowa powie każdemu z nas nasz Pan. Amen.